Niech więc brzmi dziś ziemia cała. Niech więc brzmi dziś ziemia cała, bądź Zbawcy wieczna cześć chwała. Alleluja, Alleluja, Alleluja.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Proszę o wysłuchanie informacji duszpasterskich. Dzisiaj odbywa się pielgrzymka mężczyzn i młodzieńców do Sanktuarium Matki Bożej Piekarskiej. Z tej racji nabożeństwa majowego w naszym kościele nie będzie. Majowe na Wzgórzu Kalwaryjskim o 15. Kolekta dzisiejszej niedzieli przeznaczona jest na Wyższe Śląskie Seminarium Duchowne. Kolekta specjalna zeszłej niedzieli wyniosła 10 124 zł. Bóg zapłać. W poniedziałek panie zespołu charytatywnego będą pełnić tak zwany dyżur miłosierdzia w godzinach od 16 do 17 w domu parafialnym. Do kosza przy kaplicy Miłosierdzia Bożego będzie można składać produkty z długim terminem ważności. Będziemy mogli przekazać je osobom zwracającym się do nas z prośbą o wsparcie. W poniedziałek o 18 zapraszamy na mszę świętą w intencji wszystkich matek z okazji ich święta o potrzebne łaski, zdrowie, świętość życia, a także o Boże błogosławieństwo dla ich dzieci i rodzin. Będziemy się także modlić w intencji księdza Pawła Kaszuby, obchodzącego pierwszą rocznicę święceń kapłańskich. Od poniedziałku do środy będziemy przeżywać tak zwane dni krzyżowe. W te dni zapraszamy na nabożeństwa przy krzyżu misyjnym o godzinie 17:30. W środę po mszy o 8:00 śniadanie dla seniorów. W sobotę 31 maja zapraszamy na spotkanie z piekarzaninem, księdzem doktorem Grzegorzem Strzelczykiem. Ksiądz Grzegorz to znany, ceniony teolog podejmujący odważne tematy nie tylko z dziedziny teologii. Temat spotkania: duchowość świeckich, jak ją kształtować, jakich środków używać. W trakcie spotkania przewidziany jest czas na zadawanie pytań. W przyszłą niedzielę obchodzimy uroczystość Wniebowstąpienia Pańskiego. Kolekta będzie przeznaczona na funkcjonowanie naszej parafii. W piątek po Bożym Ciele 20 czerwca organizujemy pielgrzymkę do Cieszyna. Szczegóły na plakatach, zapisy w kancelarii. W niedzielę 8 czerwca w godzinach od 8:30 do 18:00 zapraszamy do cukierenki Dziecka Bożego na kawę, herbatę i domowe wypieki. Dochód przeznaczony będzie na cele piekarskiej ochronki.
Zapraszamy do udziału w cyklicznych wydarzeniach muzycznych, które nazwaliśmy Spotkanie z muzyką. Na pierwsze z nich zaprasza nas organista pan Mirosław Ból w niedzielę 8 czerwca o 17. Celem spotkań jest m.in. lepsze poznanie osób tworzących muzykę w naszej parafii, a także ich twórczości. Pragniemy zaprosić wszystkich na pieszą pielgrzymkę do Częstochowy w dniach od 2 do 6 sierpnia. Koszt to 400 zł, a zapisy trwają przez formularz na stronie parafii, a także można się zapisać w kancelarii parafialnej. Ostateczny termin zapisu to 22 czerwca. Dziękujemy paniom i panom za sprzątanie kościoła na dzisiejszą niedzielę. Zmarł Roman Szymik, lat 86, mieszkał przy ulicy Konstytucji 3 Maja. Jego pogrzeb będzie u nas we wtorek o 8:50. Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie. Niech odpoczywa w pokoju wiecznym. Amen.